Witam drugiego listopada. Już za chwilę na tym murku spocznie kilka arbuzów. Według mojego mniemania nadających się do konsumpcji. Czy tak będzie? Za moment nam się to objawi. To są te arbuzy. Trzy największe, które typuję, że nadają się do jedzenia, a dwa na pewno. Rozkroimy trzy widoczne w kadrze. Teraz tak, macie Państwo chwilę, by odgadnąć, ile minęło dni od zbioru tych sześciu arbuzów. Pierwszą odmianą, największą, jest to Sunsweet numer dwieście dwadzieścia osiem. Idziemy po kolejną odmianę. Odmiana numer dwieście dwadzieścia sześć Sentinel oraz sto osiemdziesiąt Tam Tam. Drugi listopad. Sentinel. I zaraz jeszcze Państwu powiem, że te trzy odmiany, przepraszam, dwie, ta, czyli Sentinel oraz ta Sunsweet, zostały zakupione w litewskim sklepie internetowym o nazwie Arbuzu Seklos. Bardzo duży wybór, zapraszam, to jest moje tegoroczne odkrycie. Natomiast ta odmiana to jest zakup zza wschodniej granicy wtedy, gdy było jeszcze to możliwe. Teraz bierzemy te numer dwieście dwadzieścia jeden, numer sto pięćdziesiąt pięć A oraz sum jeden. Karteczka idzie z nami. Tu mamy odmianę numer dwieście dwadzieścia jeden Lusitana. Jest malutka, nie dała rady urosnąć. Uciekają. No nie jest zbyt twarda, nie zapowiada się dobrze rozkrojenie tej sztuki. Natomiast to... O, jeszcze tak. Zaraz będziemy ważyć. sto pięćdziesiąt pięć A brzmi tak. O, leci. Tego nie ma co nawet pukać. Sum jeden.
Sentinel. Tam Tam. Sunsweet. Otóż, drodzy Państwo, te odmiany zostały zebrane pięćdziesiąt sześć dni temu, siódmego września. Gdzież ta karteczka moja sfrunęła?
Ta poleciała w lewo bardziej.
Poleciała. Jest już. siódmego września. pięćdziesiąt sześć dni od zbioru. To jest też test tym samym, ile mogą w naszych warunkach poleżeć arbuzy. Pięknie, pięknie naostrzyłaś pazurki. Przystępujemy do ważenia, od którego zaczynamy. Typujcie, szanowni Państwo, którego wybierzemy jako pierwszą sztukę.
No to zaczniemy od najmniejszy.
No, którą?
Żeby zo...
Dobra, najmniejsza. Numer dwieście dwadzieścia jeden. Nie będziemy tego już ważyli, bo nie ma sensu. Niecałe pół kilo może waży. A jak smakuje? Po kawałeczku. Twardy miąższ? Mało słodki. Do zjedzenia. Z-, miękkawy jest, ale mało słodki.
No mało.
Mało. To co, na bok.
Ale taka bardziej woda.
Może tam układaj przy kwiatach. Bardziej woda. Teraz sum jeden. To nasiona dostałam z Ukrainy kiedyś. Dwóch odmian arbuzów. On też z pół kilo może ważyć. Jedna odmiana była bardzo dobra, druga mniej. I próbujemy. No. O.
Chyba jeszcze mniej słodszy niż tamta.
Mówisz, mniej słodszy?
Ale ciekawy właśnie w smaku.
Tak, mniej słodszy.
Ale taki nawet jakby ożywiająca woda moim zdaniem.
Grubość skórki.
Taka nawet
Ożywiająca woda.
ożywiająca.
Orzeźwiająca. No to co? Teraz ten, który ma w nazwie Gold in Gold, nie powiela cech. Nikłą szansę dopuszczam, że pomyliłam się w podpisach. Jest to na pewno odmiana F jeden. Ona nie powiela cech. Ale żeby aż tak skrajnie wyglądała, no cóż, przy innych odmianach zdarzała się to. Wykluczam pomyłkę.
Zakładam, że będzie żółty lub taki trikolor w środku.
Nie, jest jakiś już.
O, no tak, jest niespodzianka, tak. A podziab troszkę jego twardość. Mhm. Czy też będzie niesłodki? Niesłodki.
No, też.
Jak ten drugi chyba. Czyżby przechowywanie wyciągnęło soki z tych arbuzów? Bo odmiana Gold in Gold jest bardzo słodka. No ale jak nie powiela cech, no to co? Może i jest niesłodka wtedy. No i co? Lecimy po kolei. Odmiana jaka? Sentinel. Odmiana Sentinel musi być... A nie, nie, nie przekroczyło pięciu kilogramów.
cztery trzy.
cztery kilo trzydzieści deko. Pokaż Kiciusiowi. Kituś, słuchajcie państwo, on waży też cztery trzysta. <laughs> Widziałeś ty?
Podróbka waży cztery trzysta.
Podróbka trzy dziewięćset. Postukaj mocno, tak mocno, mocno. Och, czy będzie zjadliwy? pięćdziesiąt sześć dni od zbioru. Piękny kolor. Jezus. A teraz spójrzcie państwo jeszcze na tle kwiatów.
Ale już taki jest chyba.
Ciapowaty.
Tak.
Ojej, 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 nie do zjedzenia.
Nie, już taka galareta z...
Nie, nie, nie. To flak wręcz, patrzcie. Spróbuję, bo odważna jestem. Mmm, pyszniutki byłby. <laughs> Boże, jaki on byłby pyszny. Och. Wiesz co? Słuchaj. A czy przy samym brzeszku?
Znaczy pewnie część to ma jakieś zjadliwe.
Mhm. Tu jest twarde, ale mało słodkie. Teraz odmiana, która mnie zachwyciła smakiem. Tam, tam. Kolor ma być mocno malinowy. Podobny bardzo do tego, tylko jeszcze jakby bardziej w róż wpadający. Pędzę. cztery kilogramy, czterysta. Tam, tam.
Całe czterysta.
A zważmy na próbę. Czy będzie różnica?
Nie no.
No, czterysta. To to już szczeli tak. Zimno, pięć stopni. Dzisiaj u nas minus jeden zapowiadane. Oj, ja chcę zjeść arbuza.
I co?
No, ten jest żywy. Żywy jest.
No i co z tego?
Ale chyba też będzie.
Oj, nie denerw. Ojej, pokręć jeszcze, patrzcie.
Jak jakby tkanka cała się.
Tkanka miękka. Sekcje chyba. Halloween było. Mroczny humor się trzyma, deczko. Nie, ja tego nie chcę środka. Ja chcę brzeg. No, przy brzegu twardziej, ale co z tego? Mm. Mały kwas i mało słodki. Ten to a ogólnie jest przepyszny, gdy jest normalny, jak trzeba. No cóż, w tobie pokładam nadzieję. A nadzieja matką głupich, tyle że co? Kocha swoje dzieci. Kto wymyślił te powiedzonka wszelkie?
Osiem.
Osiem kilo. No i co? <laughs> Kurde. O Jezu.
Może będzie. Znaczy taki jest, ale z biedy jak ktoś głodny będzie, to
Nie, nie, nie. Skwaszony. Łe, łe. Nie, no ja muszę zjeść arbuza. Mam jeszcze coś w zanadrzu. Chodźmy. Niestety same maluszki już zostały. Typuję zatem tego ze stanowiska numer cztery zebranego. I weźmiemy też te maluchy, że te będą zjadliwe. Zacznijmy od tych najmniejszych. Jeżeli to jest kremowy w środku, to jest Emelia, tak jak fiszka, która została.
jest.
Jest. Próbuj. Próbuj. I co?
Ten słodszy już dużo tych.
No pewnie, że tak. Teraz ten, a fiszkę ma białej rozy. O prawie białym miąższu. No, ten jest pysz, pyszniutki. Próbujemy.
I jeszcze.
Też słodki, no.
No i...
Ale chyba wolę ten słodki.
O nie, ale ten jest miękki, już splaczały. Byłby słodzi... O, jaki słodziutki, ale miękki. No. I takich maluszków to będziemy mieli troszkę na pewno do pojedzenia. Ale już chyba nie będę rozkrajała. Na pewno nie w tym filmie. Teraz ten. Odmiana nieznana. Na nagraniach mam.
O.
No, przejrzały.
Ale.
Czy skwaszony? Ja pierwsza.
Ja tylko ty.
Mhm. Ojej, jaki słodki. Próbuj. Tylko niestety słodki, bardzo dobry. Tylko rozpaciany. Podziób troszeczkę.
No, słyszałem.
Podziób troszeczkę. No, twardość miąższu. A ukrój? No to widzicie, jak to wygląda. Ale słodziutki jest. Na tym zakończę film. Spójrzcie. Odcień co niemiara. Więc teraz czeka mnie praca, bo muszę pobrać nasiona. Mimo że są to odmiany F jeden, nie powielają cech. Ale czym innym jest pobierać nasionka i pałaszować, a czym innym wydłubywać po to, by sobie podłubać w miąższ. Trudno. Och, pozdrawiam. Kupujcie chryzantemy. Jeszcze raz mówię. A dla osób, które oglądają i wiedzą, jakie mam chryzantemy, to info kolejną, rozkwit-, która rozkwitła, jest ta. Prawdy, prawdopodobnie w nazwie ma skandynawska. Tak. I spójrzcie, jak ona dziwnie. To jest na Allegro od sprzedawcy o loginie Herza kupiony. I tu mamy jedną wielką gałąź. A co robi ta gałąź? Takie długaśne wypuszcza. Dalej pędy. Trzeba ciąć będzie. Skandynawska, taka dosyć mocno igiełkowa, bo obok jest różowa, pierzasta. W tej chwili dziesięć jedenaście odmian już mi rozkwitło. Kolejne czekają. A i ta jeszcze rozkwitła. Wcześniej jej nie pokazywałam, bo w pączkach była. Do widzenia. A ta maleńka pąki ma biało-różowe. Myślałam, że kwiat będzie również w tym kolorze. Lecz kwiat jest taki kremowy. Jest to niska chryzantema. Różnie się namnażają.